Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari.
Jesteście teraz w przestrzeni Ewy i zdiagnozujcie Ewę na wszystkich poziomach. I przy okazji przyglądajcie się temu, co zrobili, a ja Ewę tu zsynchronizuję. Ewo, otwórz sobie oczy fizyczne, zamknij, otwórz, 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 zamknij.
Tak?
Powieki ciężkie zasypiają i śpią, a ja przenoszę teraz całą twoją świadomość na twoje pięty. Poruszaj nimi bardzo, bardzo delikatnie, powiedz mi, czy one tam są.
Są.
Są, dobrze. W takim razie teraz całą świadomość z pięt przenoszę na oczy fizyczne, otwórz je i powiedz, co zobaczyłaś na wprost, jak otworzyłaś oczy.
Sufit.
Bardzo dobrze. Masz na suficie lampę?
Nie.
Ale jest tam coś takiego na suficie, jakaś plamka, cień albo coś taki łatwy do zapamiętania. Znajdź sobie coś takiego, tak, jakiś bardzo prosty taki detal, zwykły, prosty.
Tak, na ścianie wisi obraz.
Dobrze, przyjrzyj się temu obrazowi, zrób mu zdjęcie wyobraźni, bardzo szczegółowe, teraz zamykasz oczy i wyobraź sobie, że patrzysz na to zdjęcie tak, jak patrzyłaś na ten obraz.
Mhm.
Widzisz go tak samo, czy jakoś inaczej?
Wcale go nie widzę.
Dobrze, to otwórz jeszcze raz oczy i jeszcze raz się przyjrzyj mu tak, jakbyś go chciała zapamiętać, wiesz? Ja chcę cię zsynchronizować, żebyś po prostu widziała ładnie.
Mhm.
Dobrze, i teraz przyglądasz mu się temu obrazowi bardzo dokładnie. Teraz znowu robisz mu zdjęcie, bo ze zdjęcia łatwiej jest później odczytać. Teraz zamykasz oczy i znowu patrzysz na to zdjęcie, tak jak patrzyłaś na ten obraz i widzisz go tak samo, czy jakoś inaczej.
Nie, ciemno jest.
Dalej jest ciemno, nie widzisz nic. Dobrze. To otwórz sobie oczy I znowu przyjrzyj się, ale znajdź jakiś inny element. Taki mniejszy i bardziej prosty. Masz coś?
Czerwony kwiatek, róża.
Ba- o, bardzo dobrze. Przyjrzyj się tej róży.
Tak?
Bardzo dokładnie. Też jej robisz teraz zdjęcie. Zamykasz oczy i teraz w wyobraźni patrzysz na to zdjęcie tej róży. Widzisz ją tak samo, czy inaczej?
Wcale nie widzę.
Wcale nie widzisz. Dobrze. W porządku. W takim razie no to zamknij sobie oczy teraz i będziesz obserwować to, co Piotruś i Iwonka. Iwonko, powiedz, jaka jest twoja diagnoza? Co znalazłaś w przestrzeni Ewy?
Są takie przestrzenie takie ciemne.
O co tu chodzi z tymi przestrzeniami? Zbadaj, co to za przestrzenie są. Dowiedz się jak najwięcej. Co jest w przestrzeni Ewy, że zakłóca jej tą przestrzeń? O, ja mam pomysł. Ja stawiam klatkę diamentową teraz, otwieram ją i teraz wszystkie byty, myślokształty, zakłócenia, wszystko aresztujcie. Wstawić do klatki tej diamentowej. Absolutnie wszystkie. Jeżeli jakiekolwiek są byty, jakieś klątwy, kary, winy, złorzeczenia, obojętnie co, jakie są wszystkie paszkwile, wszystko do tej klatki. Ja ich zamrażam i wszystko wrzucasz tam. Oczyszczę całą przestrzeń.
Przyszło mi, że jakaś taka oschłość, taka emocjonalna, taki chłód.
Dobrze, to tą, to tą oschłość emocjonalną tak samo do klatki, wszystko aresztować. I to wszystko, co powoduje tę wizję, to teraz zbadajcie, kto przedstawia tę wizję dla Ewy, łącznie z taką wizją jej śmierci. Kto to, co to jest. I też to aresztować i do klatki. Ja zwiększam waszą moc tysiąckrotnie i w nieskończoność. Oczyście całą przestrzeń Ewy z karmy, z powiązań, połączeń, klątw, kar, win, oskarżeń, jakichś długów, zobowiązań, absolutnie z wszystkiego.
Jest takie coś, co się tak nabudowało i to właśnie powoduje A to jest takie ukryte.
Dobrze, ja teraz odkrywam to, wyciągam na wierzch, odkrywam i teraz już wszystko wiesz o tym, o co tu chodzi, co tu trzeba zrobić, naprawić, uzdrowić.
To za tą zasłoną to jest takie ogromne, takie czarne.
Dobrze. Ewo, czy mamy to wziąć i zniszczyć, spalić żywym ogniem? Dobrze, na mocy wolnej woli. Iwonko, czynię cię teraz tysiąc razy większą i potężniejszą od tego czegoś. I weź teraz, ponieważ już Ewa tego nie chce, nie potrzebuje, weź to z całą historią. Ze wszystkim, powiązaniami, połączeniami. Bierzesz teraz to do słoneczka, słoneczko to przejmuje od ciebie żywym ogniem, spala, to znika, nie ma, nie było, nigdy nie będzie. Teraz zanosisz jeszcze tę klatkę, też do słoneczka, słoneczko też spala wszystko, co tam było. Absolutnie. I cała przestrzeń Ewy jest czysta, spokojna i zrównoważona. Co tu trzeba jeszcze zrobić?
Przyszło mi, że jakaś pustka.
Dobrze. Co się wydarzyło, że powstała ta pustka? Ja przenoszę teraz Ewę, ciebie i Piotrusia do tego czasu, w którym wszystko było dobrze i za chwilę coś się wydarzy, co ma tą pustkę spowodować. Przenoszę was i jesteście tam. I teraz o co tu chodzi?
Ewa jak, jako małe dziecko.
I co tu się wydarzy?
Ja się czuję samotnie.
Mhm. Dobrze. Zobacz, jak można by było rozwiązać ten problem, żeby jako dziecko nie była samotna. Może jakiegoś towarzysza, kolegę, przyjaciela albo kogoś. Kogoś, żeby ona się czuła bardziej pewnie.
No to nie ma zrozumienia z rodzicami, nie ma porozumienia takiego.
Dobrze, to może zrób w ten sposób, że odłącz ją od rodziców, a znajdź jej przyjaciela, nawet jeżeli to będzie jakiś aniołek, to niech będzie. Jakaś dobra duszyczka, która będzie przyjacielem, który będzie miała zrozumienie i będzie wszystko dobrze, ale taka bardziej czysta, świetlista istotka z wyższych poziomów świadomości.
Mhm.
Mhm, tak, on napełnia ją takimi dobrymi emocjami, takimi uczuciami.
O, i bardzo dobrze. Ja teraz odłączam całkowicie od rodziców wszystkie powiązania, połączenia, jakieś karmiczne zobowiązania, długi, węzły karmiczne, to wszystko odłączam już tam w dzieciństwie. I to nie jest w ogóle Ewy i nie będzie. Od tego momentu Ewa będzie wzrastać i rozwijać się jako świadoma.
Takiej do-, dobrej energii.
Tak jest, dobrze.
Tak, i to ją chroni przed tymi ciemnymi takimi, co chciały się na niej pasożytować.
Mocami. Dobrze, ty, Iwonko, jeszcze badaj w tle. Piotruś, jaka była twoja diagnoza i co się dzieje?
U mnie to było jakieś takie z pajęczynami. Jakby coś uwięziło. Takie coś biało-lepkie.
Chcesz, żeby cię Piotruś uwolnił z tej pajęczyn, z tych powiązań, połączeń?
Tak, proszę.
Dobrze. Weź, Piotruś, na mocy wolnej woli Ewy, weź całą tą pajęczynę z powiązaniami, połączeniami, z całymi strukturami, ze wszystkim. Zwiń to wszystko, uwolnij Ewę, a to wszystko spal żywym ogniem w słoneczku. Bez powrotu. Jeżeli do Ewy się popodłączał ktokolwiek, cokolwiek się do niej popodłączało, to odłączcie od niej wszystko i wszystkich. Odłączcie całkowicie i te wszystkie podłączenia zwróćcie do ich właścicieli, tak żeby Ewa była wolnym, czystym istnieniem. Połączcie ją z nadświadomością, z jej źródłem, niech ją wzmacnia, chroni i zabezpiecza.
No. Ukazał mi się taki obraz, że Ewa tak sama do siebie to przyciągała. A teraz jak jest w tej energii, w tej czystej świadomości, to już nie potrzebuje tyle tego. Bo to um, tak jakby się chciała otaczać ludźmi, żeby nie czuć się samotną. To takie, a ci ludzie byli no nieczyści. Tak jeszcze się podłączali do nich.
Mhm. No właśnie, dlatego właśnie Ewa nazbierała tak różnych rzeczy.
Teraz jak jest w tej czystej świadomości, to no też ma to potrzebę otaczać się ludźmi, ale już to nie będzie takie brudne.
Tak, będziesz miała, Ewo, teraz większy wybór błędów, bo do tej pory rzeczywiście garnęłaś wszystko do siebie i nie umiałaś rozróżnić.
Fajnie, cieszę się.
Dobrze, ja jeszcze wzmacniam ten stan świadomości jeszcze dziesięciokrotnie i jeszcze stukrotnie, żebyś żadnych błędów nie robiła. Piotruś, co tam znalazłeś?
No właśnie mi się taka jakby czarka pokazała, coś takiego.
O co tu chodzi?
Właśnie jakby przychodzi mi czara goryczy.
Aha, coś takiego, tak? Dobrze, zwróć ją właścicielom. Tym wszystkim, którzy zbudowali tą czarkę goryczy. Oddaj im, to jest ich gorycz, niech do niej wraca, a Ewa niech od niej będzie wolna.
To się rozpuści.
I bardzo dobrze. Teraz chciałbym jeszcze, żebyście zbadali, co było powodem, że Ewa miała wizję własnej śmierci, że rzekomo za dwa lata umrze. Oczywiście to była fałszywa wizja, ale chcę teraz, żeby zbadać, żeby czasem to coś, co powodowało to fałszywe wizję, żeby już nigdy nie zaistniało i nigdy nie generowało jakichś wyobrażeń. Zbadajcie, daję wam specjalne okulary.
No to no mi się od razu pokazało, że to ten byt, co tam był schowany. Tak. I on się żywił jej strachem i tymi negatywnymi emocjami, co wzbudzał.
Aha, że ja... Aha. A, dobrze, czyli bycior jest spalony, nie ma go i już nie będzie cię teraz straszył i nie będzie cię wydziwiał. Tak, bo tu chodzi o to, że jeżeli ty na przykład interesujesz się jakimiś rzeczami, to tam zawsze w tych informacjach będą jakieś lęki, strachy. No i jeżeli będziesz się dawała jakby nakręcać nimi, no to wtedy zawsze jakieś byciory będą z tego korzystać. Więc specjalnie nie przejmuj się niczym, bo to wszystko to są tylko, jak ja to nazywam, pierdoły i dyrdymały. Rozumiesz? Chodzi o to, żebyś po prostu starała się robić to, co ty chcesz, co ci sprawia radość, przyjemność i nie przejmuj się nikim. Bo to jest najważniejsze, żebyś była mocna i żebyś nie służyła nikomu, bo im bardziej będziesz zabiegać o względy, o miłość, o uwagę u innych ludzi, to ci ludzie będą wykorzystywać to i będą cię osłabiać.
Dobrze. Powiedz, Ewo, co byś jeszcze chciała?
Wszystkie rody karmiczne chcę po prostu skasować to. Nie chcę mieć żadnych połączeń, co było, jak to powiedzieć.
Dobrze. Teraz w takim razie wyobraź sobie, że stoisz na środku oceanu, dookoła jest woda. Ja wzywam wszystkich twoich bliskich, krewnych i dalekich, wszystkich, od rodziców, rodzeństwo, wszystkie koniugacje, połączenia rodowe, aż do pierwszych istot, które te rody założyły. Wszystkie istoty. Wzywam, oni tutaj są. I teraz, ponieważ twoim życzeniem było, żeby się uwolnić od tych rodów, ja teraz odłączam od ciebie wszystkie węzły karmiczne, wszystkie połączenia, wszystkie długi, zobowiązania. Wszystko to, co kiedykolwiek wydarzyło się, o czym pamiętasz, nie pamiętasz, od samego początku aż do chwili obecnej. Teraz powiedz na głos do wszystkich, proszę was o wybaczenie, wybaczam wam i wybaczam sobie, że brałam w tym wszystkim udział.
Proszę was o wybaczenie, wybaczam wam
I wybaczam sobie, że brałam w tym udział.
i wybaczam sobie, że brałam w tym udział.
Dobrze, i teraz jeszcze raz powtórz. Proszę was o wybaczenie, wybaczam wam wszystkim.
Proszę was o wybaczenie, wybaczam wam wszystkim
Tak. I wybaczam sobie, że brałam w tym udział.
i wybaczam sobie, że brałam w tym udział.
I teraz powtarzaj to w kółeczko, cały czas powtarzaj. Skup się na tym, na tej kwestii, żebyś powtarzała i mów.
Wybaczam wszystkim, proszę o wybaczenie i wybaczam sobie.
No i powtarzaj to w kółko, bo tu chodzi o to, żebyś złapała taki rytm.
Mhm. Wybaczam wszystkim, proszę wszystkich o wybaczenia i wybaczam sobie. Wybaczam wszystkim, proszę wszystkich o wybaczenie i wybaczam sobie.
Pięknie.
Wybaczam wszystkim, proszę o wybaczenie i wybaczam sobie. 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 Wybaczam wszystkim i wybaczam sobie. Proszę o wybaczenie, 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 wybaczam wszystkim i wybaczam sobie.
Dobrze. Jak to, Iwonko, wygląda teraz?
No, oczyściło się.
Piotruś, jak z twojej strony to wygląda?
Tak lżej się zrobił.
Dobrze. Powiedz mi, Ewo, jak ty się teraz czujesz?
Niby spięta, niby na luzie, tak nijak.
Jak? Tak jakby się zaczęły pewne struktury w tobie rozsypywać i zaczęłaś to czuć, tak?
Chyba tak.
Tak. Chodzi o to, żebyś pamiętała właśnie to, że jeżeli cokolwiek by do ciebie się spróbowało jakieś myśli przytaczać się albo coś, to zawsze zastosuj ten system wybaczania.
Mhm.
To jest bardzo, bardzo dobre, dlatego że w tym momencie, gdy uzdrawiasz taką myśl, prosząc o wybaczenie i wybaczasz i wybaczasz sobie, to każda myśl, która się pojawi, następuje pełne uzdrowienie jej.
Dobrze.
A jak jest uzdrowienie, ona znika. I w ten sposób możesz oddalać od siebie wszystkie myśli, które przychodzą nie twoje, bo to nie są twoje myśli.
Okej.
To są myślokształty innych ludzi, zabłąkane jakieś myślokształty i ty, że jesteś sensytywna, to ty to wyłapujesz. Dlatego wystarczy, że ty będziesz uzdrawiać w ten sposób i zobaczysz, że wszystko pięknie, bo już wróciło do normy. I nie będzie ci tych wizji nachodzić nic, bo dlatego, że to były byciory, które tylko próbowały jakby zwrócić uwagę na lęk, strach, po to, żeby czerpać z ciebie energię. Niczego się nie bój, bo to wszystko są pierdoły i dyrdymały.
Rozumiem. Ja mam coś, nie wiem, ale ja mam coś z pamięcią od dziecka. To znaczy się, jak zaczęłam ciężko pracować i byłam bita i zaczęłam pamięć tracić.
Mhm.
Szło mi, chodzi o naukę, bardzo ciężko z, z pamięcią.
Rozumiem. Rozumiem. Iwonko i Piotruś, uzdrówcie tą kwestię właśnie, jakby naprawcie, uzdrówcie te wszystkie uszkodzenia, które były z powodu bicia i innych traum. Ponaprawiajcie to wszystko i uzdrówcie tak, żeby Ewa mogła spokojnie podchodzić do nauki czegokolwiek, co jej jest potrzebne.
Z oczami też mam problemy, bardzo duże.
Dobrze, oni teraz poszukają przyczyn i ponaprawiają to.
Powstały takie dziury. Ja bym to oddała właścicielom.
Dobrze, weź to wszystko, pooddawaj właścicielom. Dokładnie. Wszystko z wszystkich ciał, zmysłów, umysłów, pamięci komórkowej, najmniejszych cząsteczek. Wszystko odwróćcie do właścicieli, żeby Ewa uzyskała pełną moc swoją.
A ty, Ewo, teraz znowu mów system wybaczania do tych wszystkich, którzy ci zrobili krzywdę, którzy cię bili, poniewierali. Mów, wybaczam was, proszę o wybaczenie i wybaczam sobie. Powtarzaj to w kółko.
Wybaczam wam, wybaczam wszystkim, wybaczam sobie. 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 Wybaczam wam, wybaczam wszystkim, wybaczam sobie.
Dobrze. Iwonko, jak to teraz wygląda?
To podczas tego procesu wybaczenia to tak się uwalniały takie żale, takie i te bóle takie ukryte wewnątrz. I to wypełniło się tą energią, tą czystą takiej radości.
Pięknie. Piotruś?
No to mi się pokazało, jakby takie ulatywało jak balony.
Mhm.
O.
Dobrze. Także, jak już powiedziałem, Ewo, gdy będzie coś się działo, to wystarczy, że zaczniesz sobie w myślach mówić ten system wybaczania i zaczniesz uzdrawiać po prostu te zdarzenia, które gdzieś się w tobie zapisały i będziesz się od nich uwalniać, bo to jest jedyny sposób, to wszystko, co w tobie jest, żeby uzdrowić, naprawić i wrócić do normy, bo Właściwie już jest wszystko w porządku, tylko teraz trzeba by było to utrzymać, żeby zapomnieć o starych wzorcach, dlatego że przez dużo lat no, żyłaś jakby troszeczkę według innych wzorców i trochę nasiąkłaś tymi wzorcami, ale ich już nie ma, zostały skasowane, więc teraz jest ważne, żebyś jakby już nie zachowywała się tak jak wcześniej, a jeżeli się pojawi jakiś myślokształt, no to mówisz system wybaczania i kasujesz go. Rozumiesz, pojawia się drugi, to znowu system wybaczania i kasujesz. I w ten sposób zaznasz ciszy, spokoju, równowagi. To wszystko jest takie proste.
Dobrze. Chciałam się zapytać, co się dzieje z moim żołądkiem, czy tam nie mam jakiegoś z jelitami i mam, nie wiem, takie guzy mi wychodzą na ręce, strasznie mi ręce bolą, kości.
Mhm. Mhm.
I stopy również, ręce mi puchną i stopy mi puchną. I co z tym polipem w gardle?
Dobrze. Słuchajcie, to teraz Iwonko i Piotrusiu zbadajcie dokładnie wszystko, co jest. Ja czynię was chirurgami fantomowymi, od razu usuńcie te polipy, te wszystkie rzeczy, które tam się dzieją, powycinajcie, pousuwajcie, ponaprawiajcie i jelita, i żołądek, i skórę, wszystko, co jest tylko możliwe w gardle tamtego polipa, zobaczcie, jeżeli tam coś jest, to pousuwajcie, wszystko ponaprawiajcie. Daję wam specjalne okulary fantomowe i widzicie wszystko. Dokładnie ponaprawiajcie wszystko, żeby było idealnie, a na końcu przełóżcie ją przez matrycę pierwotną, żeby była w idealnym stanie zdrowia. I jak to zrobicie, to powiedzcie.
Mhm.
Piotruś, jak z twojej strony?
To nie, to, to. Tylko że ja bardziej po całości poszedłem i po prostu wypłukałem.
Bardzo dobrze. Ewo, na dzień dzisiejszy jesteś czyściutka, jak kryształ. I teraz tylko jedyne co, to dbaj o to, żebyś była czyściutka.
Tak.
Żeby się nie zapaskudzić jakimiś pierdołami z internetu, z telewizji, z radia, czy jakimiś innymi rzeczami. Nie interesuj się za bardzo tym wszystkim, bo tam jest pełno paszkwili, którzy tylko patrzą, żeby wystraszyć, żeby zastraszyć i żeby mieć co jeść. <laughs> Rozumiesz?
Tak, oczywiście.
Także po prostu staraj się robić coś, co sprawia ci radość, przyjemność. Zajmuj się swoimi potrzebami, swoimi sprawami i baw się dobrze i to jest wszystko.
Fajnie, dziękuję.
Ja policzę do trzech, wybudzicie się i będziecie wszyscy tutaj. Jeden, dwa, trzy. Jesteście tu i teraz. Ewo, mam takie pytanie, my możemy opublikować tą sesję?
Tak, oczywiście.
Dobrze, serdeczne dzięki i za chwileczkę ja ci przerzucę tutaj na Skype'a. Ściągnij sobie i codziennie tego słuchaj przez miesiąc czasu, dlatego że to będzie utrwalało w tobie i dawało ci to będzie tą moc do tego, żeby sobie dalej funkcjonować normalnie.
Tak?
Dobra?
Tak, dobrze.